Do Maklerski DIF Broker, witam serdecznie. Dzisiaj 10 lipca, zaczynamy. Klauzula. Prezentowany materiał nie stanowi rekomendacji, każde inwestowanie związane jest z ryzykiem inwestycyjnym, dlatego zapraszam do zapoznania się z klauzulą. Zaczniemy tak jak tydzień temu od krypto. Od krypto, dlatego że moim zdaniem dużo się dzieje, jakby tak pod powierzchnią. Jeszcze nie robi to nagłówków w mediach, ale sądzę, że jest tuż, tuż, aby tak się stało. Proszę zobaczyć, przed nami notowania Bitcoina, wykres dzienny w tym momencie jest 111 tysięcy dolarów, czyli jest to szczyt wszechczasów, także jeśli zrobi teraz poziom ciut wyższy, 112, to już to będzie nowy szczyt wszechczasów i wtedy i owszem, będziemy mieli to w nagłówkach mediach. I co dalej? Czy możemy liczyć na dalszy ruch, jeśli chodzi o krypto, bitcoiny, który przez długi czas krypto tutaj rozczarowuje i jakby już jest odpływ, jak to się mówi, retail, czyli tych inwestorów detalicznych, jest brak zainteresowania. Natomiast nie powinno tak być, ponieważ nie sama cena czyni wszystko. Także okej, faktycznie jeśli patrzymy na cenę, to jest po prostu nudno, ale jakby pod spodem bardzo się dużo dzieje i nie wolno o tym zapominać, czyli mamy zupełnie nową erę. Mamy administrację w Stanach Trumpa pro-krypto, to są fakty, to się nie zmienia. Będzie rezerwa federalna w Bitcoinie i mnóstwo innych projektów się szykuje i szeroka adopcja instytucji, także nie można tego ignorować. Jeśli jest w zamiarze szeroka adopcja instytucji, to czytamy to szeroki popyt, tak? Nie da się inaczej, a poza tym jest akceptowany, czyli to nie jest aktywo, tak jak jeszcze niedawno się inwestorzy bali, że po prostu zniknie scam i jakoś tak dalej. Oczywiście dalej jest ryzyko i moim obowiązkiem jest tutaj przestrzec, że krypto to krypto. To jest duże ryzyko. Może się wydarzyć, że zostanie zamknięte, zniknie i tak dalej, ale tak jak z wszystkim, w życiu musimy podejmować ryzyko, inaczej po prostu nie jesteśmy w grze. Jesteśmy poza i tylko obserwujemy, więc żeby czerpać czegoś korzyści, musimy wyjść, a to już samo z siebie jest ryzykiem. Jeśli spojrzymy na wykres Bitcoina, wykres dzienny, to mamy tutaj, tak jak mówiłam w ostatniej prezentacji, formację flagi takiej prowzrostowej. I jak to mierzymy? Mamy tutaj ten impuls wzrostowy i od tego czasu, od kwietnia, maja mamy korektę, ruch boczny i mamy teraz wyjście z tej flagi. Czyli generalnie jak założymy, że ta flaga, ta formacja się zrealizuje, to możemy rysować projekcję, gdzie może iść cena, a może iść dość wysoko, ponieważ mierzy się to tą długością tej chorągiewki, czyli tutaj ten ruch wzrostowy nakładamy tutaj po przełamaniu tego poziomu korekty i mamy ruch wzrostowy, czyli gdzieś mówimy o 150 tysięcy dolarów, to są te rejony, tak? Nie ma żadnych gwarancji, ryzyko jest zawsze, ale gdzieś tam rysuje nam się jakieś prawdopodobieństwo, jakiś potencjał, coś można szacować z formacji. Co jeszcze widać? Widać, że mamy tutaj silny poziom wsparcia, czyli ta korekta odnalazła poziom wsparcia, to jest ten dolne ograniczenie, czyli mamy tą linię trendu ograniczającą spadki, a poza tym też jest to podwójne dno. Generalnie podwójne dno, podwójne szczyty są to silne formacje, czyli mamy tutaj podwójne dno, ruch wzrostowy, ostatnio wyjście tutaj z ograniczenia tego spadkowego. Wczoraj wzrost, mocna świeca jakby tutaj przełamująca ten hałas z poprzednich dni i tu jesteśmy teraz, czyli wygląda to tak, jeśli chodzi o Bitcoina. Jeśli wejdziemy na wykres Bitcoin dominacja, czyli wszystko porusza się w trendach, czyli mamy tutaj ten wykres, jak jest wzrostowy, to wtedy Bitcoin zyskuje na wartości i inwestorzy kierują swoje środki właśnie do Bitcoina, a nie do innych altcoinów. Czyli mamy taką sytuację od 2022, że właśnie to Bitcoin dominuje, natomiast być może będziemy widzieć w końcu sezon altcoinów i wtedy ta sytuacja się odwraca. To inne kryptowaluty będą mogły liczyć na większe wzrosty, większy napływ kapitału, a Bitcoin może dalej rosnąć, ale już inne krypto będą błyszczeć bardziej. Czyli jeśli spojrzymy tutaj mamy tutaj długi okres dominacji Bitcoina, natomiast w tym momencie widzimy zmianę. Za ostatnie 7 dni to Ethereum i XRP zyskało 6-7% za ostatnie 7 dni, a Bitcoin jedynie 1, czyli duża różnica. I mamy tutaj ten spadek, czyli jeśli zobaczymy przełamanie dołka, przełamanie tej linii trendu wzrostowego, to będziemy mieli naoczne potwierdzenie, że coś jest na rzeczy, że sezon altcoinów w końcu nadszedł i możemy zobaczyć wzrosty także z innych krypto, nie tylko z Bitcoina. Największym krypto poza Bitcoinem jest oczywiście Ethereum, który już zupełnie jest jakby znienawidzone przez ostatnie lata. Jeśli spojrzymy na wykres Ethereum, wykres dzienny, to wygląda to tak niezachęcająco. I jeśli spojrzymy tylko na taki wykres, to możemy nabrać takiego intuicyjnego przekonania, że faktycznie nie jest ciekawie, czyli mieliśmy tutaj 2020 taki ruch i później olbrzymi spadek i nigdy z niego nie wyszliśmy. Okay? Ale ja bardzo często się bawię i polecam zmianę wykresu na logarytmiczny. Wykres logarytmiczny jest fenomenalny, jeśli chcemy oszacować aktywo w długim terminie, na długim terminie wykresu oraz aktywo, które ma duże zmiany ceny, bo wtedy bardziej widać, o co chodzi. Czyli zmiana jest teraz taka, że tutaj widzimy zmianę procentową, czyli tutaj bardziej widzimy, ile tutaj od 2020, jaki procent wzrósł, a nie dolary, okay? Bo to później dolary są mylące, czyli jeśli kiedyś aktywo było bardzo tanie, typu tutaj Ethereum 2020 kosztowało 127 dolarów, a teraz kosztuje 2000, to się zamywa. I widzimy tutaj ruch wzrostowy 2020 do 2021 i jesteśmy tutaj. I też tak tutaj rysuję, to nic innego jak flaga, już nie chcę, nie będę tutaj nanosić projekcji, ale wygląda to po prostu olbrzymia, olbrzymia konsolidacja, olbrzymi ruch boczny i w tym momencie mamy tutaj wsparcie, od którego właśnie cena odbija przez ostatnie tygodnie i mamy poziom oporu. I teraz tak, mamy ruch wzrostowy, jeśli on będzie kontynuowany i przełamie tutaj ten ostatni szczyt 3000, tak, 3000, 4000, no to też będzie, może być szał, nie? Może być szał. I o co jeszcze chodzi w ogóle z Ethereum? Ethereum, dużo się mówi o Ethereum, ok? Czyli zobaczmy, niedawno był debiut firmy z kryptowalut Circle, zresztą genialnie, bardzo udany debiut, olbrzymie wzrosty, dawno tak udanego debiutu w ogóle giełda nie widziała. I Circle jakby produkuje stablecoiny i robi to nigdzie indziej, tylko na blockchainie Ethereum. Proszę sobie poczytać o stablecoinach, też jest szeroka akceptacja stablecoinów przez rząd, jakby stablecoiny są dobre dla popytu dla dolara amerykańskiego, czyli z pewnością Ameryka będzie promować swoje stablecoiny. Jest firma publiczna Circle i właśnie ona działa na Ethereum. Co jeszcze jakby tutaj się pojawia, co już widzimy, jeszcze pewnie dużo rzeczy jest, co firmy budują, ale nie widzimy, ale to już są publiczne informacje, bardzo łatwo dostępne i są. Robinhood. Robinhood jest firmą, którą też nie można ignorować, jest firmą innowacyjną i tutaj robi duże zamieszanie na rynku finansowym, na rynku właśnie w inwestycjach wśród banków, brokerów.
I tutaj między innymi z wielu śmiałych projektów Robinhood, jakie robi, to jest tokenizacja aktywów, tokenizacja akcji i robi to na Arbitrum, a jest to po prostu znowu blockchain Ethereum. Czyli już wielokrotnie się mówiło, ile razy się mówiło o tokenizacji świata, tokenizacja prawdziwych aktywów, realnych aktywów typu nawet nieruchomości, wykraczając dalej, to też bardzo, bardzo wielu powraca do Ethereum, Ethereum, Ethereum. Wcale nie inny blockchain, tylko ten stary, dobry Ethereum. Czyli widzimy tutaj te wzrosty ostatnie na Ethereum, jakby powraca do łask, nie jest takie samo, przez się widzimy firmy budują właśnie na Ethereum, czyli jest coś tutaj z pewnością na rzeczy. Jeszcze inna rzecz jakby ciekawa. Od wielu już tutaj, tak, zacznę od początku. Michael Saylor ze swoją firmą MicroStrategy zrobił coś przełomowego, czyli tutaj kompletnie zrewolucjonizował, jak może działać firma. Czyli firma, główną działalnością firmy jest po prostu emitowanie akcji, emitowanie długu i nabywanie bitcoina i to jest jego główna działalność i wychodzi na tym rewelacyjnie. I wielu ma naśladowców, ale od niedawna także wiele firm kieruje swoje kroki, żeby robić to samo, taką rezerwę stworzyć w firmie, ale na Ethereum. I tutaj Tom Lee, jak już mówiłam, którego bardzo sobie cenię, analityka, który wielokrotnie pojawia się w CNBC i nie tylko, stanął na czele firmy BitMine, która także stwarza właśnie rezerwę na Ethereum, czyli tutaj Tom Lee bardzo silnie wierzy w przyszłość Ethereum. Czyli tak to wygląda, jeśli chodzi o Bitcoina, drugą kryptowalutę Ethereum. Jeśli chodzi o XRP, to jeśli spojrzymy na analizę techniczną, to wygląda bardzo obiecująco, to jest wykres dzienny. I mieliśmy, tak przypomnę, konsolidację przez wiele, wiele lat. Ile lat? Policzmy. Od 2018 roku. Czyli tutaj XRP ominęła ostatnia hossa, ominęły ostatnie wzrosty. XRP Ripple był jakby tutaj ukarany poprzednią administracją w Stanach i jakby jeszcze nieprzychylnym nastawieniem do krypto, procesem sądowym, który jeszcze nie został do końca wyjaśniony. I dlatego tutaj te olbrzymie problemy XRP także. Natomiast pod koniec zeszłego roku mieliśmy wyłamanie z tej formacji konsolidacji i w tym momencie tutaj po tym olbrzymim wzroście mamy tutaj, jesteśmy tutaj. Także natomiast Na uwagę zasługuje fakt, że spadki po takim wystrzale z tej formacji nie są duże, one może długo trwają w czasie, ale widzimy, że pojawiają się kupujący, ilekrotnie cena chciała zejść poniżej 2 dolarów, tutaj pojawili się kupujący. XRP także w ostatnich dniach notuje wzrosty razem z Ethereum, także jest to coś na rzeczy. Wzrosty same tutaj, one nie byłyby tak interesujące, jeśli nie fakt, że Bitcoin jest na szczycie wszechczasów. Czyli to wszystko tutaj tworzy potencjalne momentum do dalszego popytu, jeśli chodzi o krypto. I też nie zapominajmy, krypto, Bitcoin i inne kryptowaluty działają w połączeniu z podażą pieniądza i do tej pory podążają za tym wykresem. Nie jest to zawsze 1 do 1 w czasie, ale ta korelacja istnieje, także nie jest to wszystko oderwane jedno od drugiego. Czyli tak, jeśli chodzi o krypto. Jedziemy dalej. Spójrzmy na ETF SPY, czyli ETF na 500 akcji amerykańskiej. Mamy nowy szczyt wszechczasów i można powiedzieć, mamy teraz lipiec, czyli połowa roku. Jaka będzie ta druga połowa roku? Pierwsza upłynęła nam przede wszystkim pod znakiem olbrzymiej korekty, czyli w tym roku korektę 20% mamy już za sobą, jakby odbębniliśmy swoje, jeśli chodzi o korektę, można powiedzieć, przynajmniej tak byśmy chcieli. Zawsze korekty się pojawiają cyklicznie. W każdym roku można liczyć na jakąś korektę, czy to 5 czy 10% one są, co jakiś czas 20. Te 20 już mamy zrobione. Mamy tą odbicie w kształcie litery V i nie zapominajmy, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w czasie rewolucji sztucznej inteligencji. I tutaj też, co tutaj dla Państwa chciałam powiedzieć. Meta, czyli nasz dawny Facebook, oferuje, uwaga, to jest po prostu niesamowite, jakby tutaj dobrze być inżynierem od sztucznej inteligencji w tym momencie, dobrym inżynierem od sztucznej inteligencji, bo Meta, Zuckerberg oferuje 100 milionów dolarów w postaci bonusu, taki welcome package na dzień dobry, żeby specjaliści inżynierowie od sztucznej inteligencji do niego przeszli. Czyli to też okej, to robi nagłówki, tyle pieniędzy wydaje Meta, można sobie pomyśleć, że Meta inwestuje w sztuczną inteligencję i tylko taki wniosek wyciągnąć. Natomiast też wnioskiem, który się tutaj ciśnie na usta, to jest to, że sztuczna inteligencja jest ogromna. Jest to po prostu technologia ogromnego potencjału, zagrożenia także, zagrożenia dla naszych prac, etatów, dla naszych firm, dla tego, co teraz robimy, jak teraz zarabiamy pieniądze. Dlatego też w zasadzie jedyne, co możemy, prawie jedyne, ale z mojej działki giełdy, co możemy zrobić, to zainwestować właśnie w firmy, które inwestują w tą sztuczną inteligencję, one skorzystają z rozwoju sztucznej inteligencji. No jeśli zrobimy to mądrze i odpowiednio <laughs> w dużym stopniu, to będziemy zabezpieczeni, tak? Sobie jakby tutaj to jakby zoffsetujemy, że tak powiem, ja już naprawdę myślę po angielsku. Więc tak to, nie możemy ignorować tego, gdzie jesteśmy. I też taka tutaj dygresja. Kto jest najbogatszym, jakie są najbogatsze osoby tego świata? Tutaj właśnie mamy wymienione dwie z nich, Sam Altman, Zuckerberg i poszukajmy innych z tych olbrzymich firm technologicznych. Te osoby są tak obłędnie bogate, najbogatsze na świecie, ponieważ posiadają akcje, można to tak uprościć, w firmach technologicznych, w swoich firmach, to prawda, ale po prostu posiadają bardzo dużą ilość udziałów akcji. I posiadają zawsze, niezależnie od tego, co się dzieje na giełdzie. Nie próbują przewidzieć korekty, nie próbują przewidzieć problemów i wyjść na jakiś czas, żeby przetrwać być może ciężkie czasy na najbliższy czas. Są zawsze, jakby są zainwestowani zawsze, więc jakby nie ma na co czekać, na jakieś problemy, które może nigdy nie nadejdą, tylko jakby rynek wynagradza osoby, które są zawsze zainwestowane. Więc ja bym zapraszała do spojrzenia na inwestycje nie jako spekulację, że wchodzę, wychodzę, chcę tu jeszcze nie wiem jak przechytrzyć wszystkich, tylko po prostu bycie akcjonariuszem, posiadanie biznesu, posiadanie kawałka biznesu, który się rozwija na dobre i na złe czasy, wierząc, że po prostu ta dana firma da radę, będzie miała edge w czasach sztucznej inteligencji, w tej technologii, która aktualnie się rozwija. Okej, jeśli jeszcze tak, jeśli DIF Broker mamy ETF-y na wszystkie instrumenty, czyli można inwestować i w szeroki rynek, i w poszczególne sektory, ale także mamy mnóstwo ETF-ów na krypto, od której tutaj zaczęłam nasze dzisiejsze spotkanie. I tak mamy IBIT, iShares na Bitcoina, czyli mamy bardzo prosty sposób inwestowania w Bitcoina. Ja wiem, że są giełdy kryptowalut, zimny portfel, ciepły portfel, ale też można po prostu na swoim portfelu w koncie maklerskim bez Ryzyka zgubienia, gdzieś tam zaprzepaszczenia swoich kluczy dostępów. Po prostu na koncie maklerskim jest do tego dostęp, Bitcoin, ale nie tylko. Także mamy na Ethereum, które być może sam fundusz nie cieszył się od debiutu takim powodzeniem jak ETF Bitcoina, ale też nic dziwnego, cała notowania Ethereum, jak pokazałam przed chwilą, nie sprzyjały temu, tak? No i także mamy, i to jest amerykański ten na Ethereum, ale także mamy na XRP, on amerykańskiego jeszcze nie ma, więc siłą rzeczy nie mamy, jak będzie, to będziemy mieli. Na ten moment jest jeszcze europejski, szwajcarski emitent 21 Shares i także jest to, nie jest to ETF, jest to ETN, ale można w niego zainwestować i mieć także ekspozycję na krypto właśnie na koncie maklerskim. Przypominam, krypto, ryzyko, więc odpowiednia procent alokacji, tak jak czujemy się dobrze i tutaj tak to wygląda. I też krypto, jeśli chodzi o inwestowanie, to chyba najlepiej długi termin, bo krótki sobie nakładamy dodatkowy poziom ryzyka, nakładamy sobie, że chcemy przewidzieć to czy tamto, a rynki nie do końca są przewidywalne. Okej, dobrze. Sądzę, że poruszyłam tutaj kilka tematów. Rynki, giełda, szczyty wszechczasów, czyli wszystkie spadki zostały odrobione. Te strachy, które były głównie z powodu Trumpa, są już dużo mniejsze, czyli Trump po objęciu fotela zrobił wszystko taką brudną robotę na początku, zaczął od rzeczy ciężkich, czyli właśnie od taryf ceł i rynki to wszystko przyjęły, czyli rynki są odporne, pokazały siłę, jest szczyty wszechczasów. Bitcoin, krypto, Bitcoin rozczarowuje, konsolidacja, ruch, ale w tym momencie dziś szczyt wszechczasów i jakby tutaj, jeśli to będzie dalej zachowane, zobaczymy niedługo nowy szczyt wszechczasów i wtedy i owszem będą z tego nagłówki, tak? Czyli tutaj ruch może być bardzo niewielki, żeby już był przełom i nowy szczyt wszechczasów. Jesteśmy tuż, tuż. Dziękuję bardzo, życzę Państwu udanego dnia, udanych inwestycji. Zapraszam do pozostawienia komentarzy. Zawsze jest mi miło przeczytać od Państwa jakieś informacje, a nie, że mówię tutaj do pustej przestrzeni. Także dziękuję Państwu bardzo, do usłyszenia, pozdrawiam.